Witam serdecznie na moim kanale Wagi. Oczywiście dzisiaj czytanie jest partnerskie na miesiąc styczeń, luty 2023. Na początek Wam serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo miłe. Przypominam oczywiście też, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest, tym bardziej, że czytanie jest długoterminowe, no. Także może nie rezonować, a nawet nie będzie na pewno na 100%, jestem przekonana o tym. Proszę nie dopasowywać na siłę czytania do siebie, nie brać tego jako wyroczni, traktować jako swego rodzaju poradę. Jeżeli widzicie, że to nie jest wasze czytanie, to po prostu nie brać tego w ogóle do siebie. Czytanie jest dla osób w różnych partnerstwach, związkach, takich krótkich, długich, początkowych, jakieś dopiero co poznanie, jakichś trójkątnych, no, małżeństwach i takich luźnych związkach także. W jakiej sytuacji jest teraz wasz związek? Co odchodzi? Co przychodzi? Co złego, co dobrego? I wynik. I karta kochanków w odwrocie. Tu też mamy arkana wielkie. Czyli jeżeli jesteście w jakimś trójkątnym tym związku, jakimś romansowym, no nie musi być trójkątny, ale jakiś taki romansowy związek, to nie czujecie się szczęśliwi. Jakiś taki pechowy ten romansowy związek, jakiś taki. Tu są też bliźnięta. Może być, że jeżeli jesteście już w jakimś związku, może dłużej, nie czujecie, żeby tu to szło w dobrym kierunku. Nie ma jakiegoś przyciągania miłości. A może to jest jakiś długoletni, który się rozlatuje, bo tu jest dziesiątka mówiąca o tym stałym, długim związku. <clears throat> Dziesiątka mówi o tym, że jest to jakaś rodzina, stały związek, gdzieś, gdzie prawdopodobnie dłuższy, dlatego że dziesiątka no to mówi o takiej rodzinie wielopokoleniowej, zabranej finansowo, która włożyła dużo trudu, może która jest związana też jakimiś kredytami, jakimiś domami, majątkami ze sobą.
No i sobie taka tutaj pokazana jest ta rodzina, ten związek. Zaraz, ale coś tu w tej rodzinie, coś tu w tej rodzinie, o może nie wiem, no może być, że i jest jakieś takie wycofanie jakby. Dużo arkan wielkich tu się pokazuje u Was, w Waszym czytaniu. Znowu tutaj cesarz, tutaj jest. Kochankowie też w odwrocie, widzicie, czyli tu kochankowie i tu kochankowie w odwrocie. Śmierć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć arkan wielkich aż. I tu mamy króla mieczy. No król mieczy to jest osoba taka dobrze wykształcona, bliźnięta waga wodnik. Osoba, która trzeźwo myśli, kompetentna, jakiś specjalista może być. I teraz tak, może być, że wy jesteście w związku z jakąś taką osobą z waszego trygonu. Może być, że załatwiacie jakieś tu sprawy spadkowe w jakimś związku. Tu jest prawnik, tu jest osoba jakaś urzędowa, tu jest też lekarz, ale również ta osoba przedstawia o jakieś podejmowanie decyzji i tak bez emocji, tak na chłodno. Również ta osoba może oznaczać, że wy jesteście w jakimś związku z osobą, która jest po przejściach, że to był jakiś rozwodnik albo wdowiec. Może również oznaczać, że w tej rodzinie, w tym związku jest jakieś takie zimno. Jest wycofanie emocjonalne i osoby nie są zaangażowane, z takim trochę jakby dystansem podchodzą do siebie. Tak jakby tutaj w tej rodzinie tylko pieniądze się liczyły. <clears throat> Co odchodzi? Ósemka i dziewiątka buław. No.
No to co odchodzi? Tutaj jakieś kontakty seksualne odchodzą. Jakaś komunikacja, jakieś takie kontakty ze sobą ogólnie, bo tu kontakty seksualne, kontakty ogólnie. Ktoś tutaj czuje, że to idzie ku końcowi. Jest progresja 8, 9, potem będzie 10, nie? Czyli jakby coś takie w kierunku jakiejś takiej ciężkości, że tu trzeba wyciągnąć, tak jest pokazane, tą artylerię, tą ciężką, żeby tu coś przeforsować, bo tu jest dziewiątka buław mówiąca o tym, że ktoś tu stawia granice. No, czyli coś tu z tymi kontaktami, jakiś taki chłód tu przychodzi, kontakty są jakby takie, przyblokowanie jest, no. Co przychodzi? Jakiś początek czegoś. No i cesarz. No cesarz to jest stałość. No jest stałość. Panowanie nad czymś. Osoba spod znaku barana. Tutaj jest byk bliźnięta, Boże, byk, panna koziorożec. No. Czyli nie wiadomo dokładnie, co wy tu będziecie działać, ale jakieś decyzje będziecie podejmować tutaj. Albo dotyczące dzieci jakieś decyzje. No tu nie jest pokazane, żeby się tu coś rozlatywało, chociaż król mieczy też by mówił o jakichś decyzjach poważnych, sądowych, ale ta dziesiątka jest w pozycji prostej, także może być, że tu jakiś przychodzi taki chłód. Jakby trochę w tym związku powiało chłodem i te kontaktów jest mniej i ktoś się dystansuje i tu ktoś też rządzić chce, ktoś tutaj, nie wiem, może ktoś tu chce podejmować jakieś decyzje na temat dzieci. Może ktoś uważa, że jest ważniejszy, że tu... Ale cesarz również mówi o tym, że ktoś no też się opiekuje tą osobą taką mniej dojrzałą. Jakby może być tak, że w waszym związku nie ma takiej równości, jeśli chodzi o finanse. To znaczy, że tak, jedna ta osoba, jedna ma mało pieniędzy, ta druga natomiast dobrze zarabia i ma jakieś stanowisko. I teraz to jest tak, że ta jedna osoba musi się tą drugą opiekować jakby. Jakby ona tutaj przejmuje prowadzenie w tym związku.
Może z racji tego właśnie tego stanowiska, może tutaj, bo często pieniądze są przyczyną tego, że ludzie na przykład jedni mówią, że on jest ważniejszy, drugi mniej i że jest jakieś takie zdystansowanie, bo ktoś się czuje gorzej w tym związku z racji tych finansów, że jest bardziej zależny, że ta osoba jest zależna od tej osoby. No bo co tutaj jest pokazane? Że co złego? No, że tutaj coś umiera. Czwórka buław jest w odwrocie, że ten związek jakby umiera. No i dlatego ten chód jest, bo coś tu umiera. To jest wasza karta waga. No, wy sobie tu gdzieś marzycie o czymś. To jest to pozytywne, że wy sobie tu marzycie o czymś. Jakieś tu sprawiedliwie tu chcecie podejść do czegoś. Jest tu harmonia, spokój, jakieś takie zrównoważenie, ale jednocześnie wy tu jakby widzicie inne również opcje, jakby. Nie wiem, czy szukacie w tym związku. Jest związek, tak jak mówię, coś powiało chłodem z racji tego może, że ktoś więcej zarabia, ktoś tutaj musi być musi być zależny od kogoś. Tu takie wycofanie. Tu pokazany związek umiera, bo wy tu szukacie jakichś nowych wrażeń jakby. I co na koniec się pokazuje? Na koniec nie ma miłości. No, czyli to. Jest związek, może on się rozjeżdża. Chociaż to jest w pozycji prostej. Ten związek jest cały czas, jakby funkcjonuje, tylko nie ma miłości w nim. Tu jest rak, bliźnięta znowu. Tu jest waga, tu jest skorpion. Tu jest baran. No ten, mówiłam, ziemski byk, panna koziorożec. I wasz, no bliźnięta, waga, wodnik, to się pokazuje cały czas. Bliźnięta i przede wszystkim waga. No czyli tak tu jest pokazane. Nie wiem, czy wy będziecie chcieli gdzieś do sądu iść z tym. Tu jest pokazane, jakby się tu psuło, a tu pokazane, jakby się już kończyło. No, nie wiem. Ale istnieje jeszcze ten związek. Ten związek istnieje. On umiera śmiercią naturalną, powoli i wy tu już jakieś marzenia macie, nie wiem, na temat innych osób, bo tu nie ma miłości. Związek dalej jedzie w kierunku, dalej jest, funkcjonujecie, ale nie ma miłości.
Tak to jest pokazane. I nie wiem, czy z racji tego, że tutaj ktoś jest zależny od drugiej osoby, czy się po prostu gdzieś właśnie naturalnie to wypaliło, gdzieś te uczucia, no bo tu jest pokazane, że ten król mieczowy, no to jest zdystansowanie, tu jest też zdystansowanie. Królowa buław, baran, lew, strzelec. Może być tak, żeby więcej ognia wprowadzić do związku, czyli więcej tutaj zaangażowania, może bardziej, jeśli chodzi o tą stronę fizyczną, nie wiem, czyli bliskości, bo te karty w odwrocie, te kochankowie w odwrocie będą mówili, że tu nie ma tej bliskości, przyciągania takiego, miłości. A tu odchodzi karta ta, kontaktów i jest zdystansowana. To tu jest taka rada, żeby wprowadzić więcej ognia, czyli więcej zaangażowania, jeśli chodzi o tą bliskość. Żeby tu zapanować nad tym wszystkim, żeby tu zapanować nad tą stroną, może tą, jeśli chodzi o tą stronę seksualno-emocjonalną może, żeby tu zadziałać. Bo inaczej ten związek umrze całkiem. A jeszcze nie jest tak, żeby tu się całkowicie zakończyło. Nie ma tu, żeby się całkowicie zakończyło. Tu jest pokazany związek. Tu jest pokazany stały związek. Tutaj jest też związek i tu jeszcze jest związek. Nie ma rozwodu. Tylko pokazane jest, że jakby rozlatuje się, bo ta czwórka buław jest w odwrocie, czyli dom stoi do góry nogami. Śmierć tutaj wchodzi jakby, czyli umierają te uczucia, umiera ta pewność. No, taka jest rada dla Was. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.